Dzień dobry, dzień dobry moi mili. Witam Was w kolejnym odcinku kanału Za grosz talentu. Dzisiaj seria czyste kartki, w związku z tym przygotowałam sobie właśnie czystą kartkę. I słuchajcie, dzisiaj robię coś, co jest dla mnie bardzo nietypowe. Otóż jakiś czas temu zimą kupiłam sobie w Lidlu tak na spróbowanie pastele, które możemy rozpigmentować wodą, więc są dosyć łatwe. Chyba, ale właśnie, mówię chyba, ponieważ jakby pomimo tego, że niektóre są połamane, to nie ja ich używałam, tylko nastolatki na swoich sesjach czasami po prostu lubią sobie coś malować. I po prostu to one, i tutaj okazuje się, że te kredki są bardzo kruche, no i się łamią. No ale generalnie właśnie moim pomysłem na dzisiaj jest, żeby użyć troszkę tych pasteli i po prostu coś z nimi namalować. Tak się zastanawiałam właśnie, jakie nowe odcinki miałyby być. Pomyślałam sobie, że jeszcze tych kredek nie używałam, że chętnie zobaczę, jakby jak się nimi maluje. Wyciągam jakieś zieloności. Nie mam jeszcze tak do końca sprecyzowanych jakichś pomysłów na to malowanie dzisiaj. Też wzięłam papier do mixed media, nie mam pojęcia, jak on się zachowa. Tak myślę sobie, że kolory z przeciwstawnych palety sobie tutaj wezmę, tak? Czyli zielenie i czerwienie. Może jakiś pomarańczowy jeszcze, o, dokładnie. Tutaj różowy wzięłam, ale zobaczę. Te zielenie 3 i 3, no może 6 kolorów wystarczy. Zobaczę, mówię, pierwszy raz używam, więc jakby mało, mało wprawy mam. Mam przygotowaną czystą wodę i taki pędzel do akwareli, w związku z tym gdzieś tam pomalutku zaczynam. Taki mam lekki, słuchajcie, stresik. Nie umiem jeszcze z tego korzystać. Pierwszy raz mam te pastele takie, więc po prostu zacznę się nimi bawić. Także jakieś kolorki dodam. No i zobaczę, co mi z tego wyjdzie. Tak gdzieniegdzie z tego, co wiem, trzeba. Aha, no i może rzeczywiście, jak dam tak bardziej, to będą te kolory intensywne. O, no mówię, uczę się nimi malować, nie znam jeszcze się na tym. W związku z tym takie to jest dla mnie troszkę nowe. No i będę... Zobaczę, co mi z tego wyjdzie. Najwyżej nie puszczę tego odcinka, nagram nowy. <laughs> Jeżeli mi się zupełnie nie będzie podobało to, co z tego tutaj wyjdzie.
Nie mam pojęcia, jak się tak zmiksuje dwa kolory, co z tego będzie. Albo nawet trzy, więc na razie po prostu działam. Możliwe, że dałam tej kredki za mało. Mówię, nie mam pojęcia, jak z tym się działa. W związku z tym to jest takie p, p, p. <laughs> Zobaczymy. Dwa kolory tutaj dam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś tu jeszcze? Ten? Może za dużo już tu będzie. Co tu jeszcze? Nie, tu te się zmieszają. Może lżejszy kolor. No dobra. Mówię, nie mam pojęcia, co z tego wychodzi, co mi z tego wyjdzie, więc... O. Ale działa. Ha, rozpuszcza się. <laughs> Okej. Moje nastolatki jak przychodzą i malują tymi kredkami, no to oni ich później nie rozwadniają, po prostu sobie coś tam, wiecie, takie odruchowe malowanie robią, nie? Więc, ale ekstra. <laughs> O, chyba stanie się to moim rozstresowywaczem. Ale mega. Strasznie się cieszę z tego, co tu wychodzi. No wiecie co? Fajniejsze nawet niż akwarele. Nawet nie miałam pojęcia w ogóle, że można. Wiecie, żeby mnie... No nie przesadzę, ale może... No wiecie, to są tanie farbki, tak? Z Lidla, więc wiecie, nie oczekuję po nich nie wiadomo ile, ale ciekawe jak zaschną te plamki, jak to będzie wyglądało, nie? No trochę takie... No powiem wam, że ekstra. Normalnie podoba mi się. Ale... Tak, ja się jaram, słuchajcie. <laughs> No jaram się, straszliwie mi się to podoba, co mi to... Może rzeczywiście nawet za dużo dałam tych kolorów, tych farb, tych kredek tutaj. No ale jaram się, słuchajcie. Nie wiedziałam, że to będzie taka zabawa mega. Normalnie po prostu super. No gdzieś tam za mocno może kreski poszły, ale to chyba w ogóle nie ma znaczenia.
Polecam. W ogóle jako taki, jeżeli nie malowaliście nigdy, no to powiem Wam, że samą frajdę mi sprawia namalowaniem zrobienie tego tła. No. Może że mogłam zostawić trochę więcej białego, ale ogólnie powiem Wam, że wow. Takie wow. Jak na mój pierwszy raz po prostu z tymi kredkami, to powiem Wam, że no jestem pod wrażeniem. Możliwe, że te kolory trochę zbledną, ponieważ to nie są jakieś markowe produkty, tak? To są zwyczajne coś z Lidla. Więc nie wiem, co to będzie, jak to trochę wyschnie. Nie chcę, żeby mi się tak tutaj zmieszało jakoś tragicznie, więc ściągam troszkę tej wody, bo ta woda spłynęła do środka. O, a nawet właśnie, o, uzyskałam troszkę jaśniejszego tutaj po środku, bo nie potrzebuję aż tyle intensywnych kolorów, więc serwetka, chusteczka mokra dla dzieci, widzę, że działa tak samo jak w przypadku akryli, że mogę to sobie po prostu ściągnąć. No super, słuchajcie. Bardzo mi się to podoba. <laughs> Mówię, ja się jaram, bo dla mnie to jest mój pierwszy raz z tymi kredkami. Co następnie będę chciała zrobić? No przygotowałam już sobie taki gruby ołówek, tak, i którym gdzieś tutaj będę sobie jakieś może wzory botaniczne, jakieś listki, może jakiegoś kwiatka sobie domaluję. Pomyślałam sobie też, że wezmę białą farbę i zrobię gdzieś jakieś kropeczki. Będę kombinować. O, może jeszcze użyję moich typowych akwarelowych kredek. Gdzieś tutaj może dodam jakieś też wzory dodatkowo. No jeszcze nie wiem. Może też użyję pieczątek, motyli, nie wiem jeszcze. To wiecie, to wszystko jest jak to u mnie. Takie jeszcze niezorganizowane. Brak takiego planu jakiegoś, wiecie. O, może <laughs> zobaczcie, jakoś tak kredki te akwarelowe też są super. Bardzo się nimi fajnie bawi. Jakieś takie zamaźnięcia. Wiecie z moich filmów, że jeszcze czegoś takiego nie robiłam. To jest dla mnie wszystko taka nowość, ale cieszę się z tego, sprawia mi to radość. Tak staram się trzymać luźną rękę. W ogóle nigdy w życiu nie malowałam tak zwaną luźną ręką. W związku z tym jakby to jest też takie dla mnie nowe. Jakieś może liście.
Nie wiem, czy nie będzie lepsza czarna kredka w sumie nawet teraz. Ta, wezmę też akwarelową. O, zobaczcie, zupełnie to wychodzi inaczej. Właśnie chodzi o to, żeby to była taka luźna ręka. Takie, wiecie, dla mnie to jest frajda. Coś nowego. Ale widzę, że kredka moja czarna potrzebuje jednak z odrobiną wody. <laughs> Ale super. No słuchajcie, polecam, polecam, bo naprawdę mega, mega zabawa. Więc po prostu wcale nie trzeba, wiecie, mówię, za grosz talentu nie bez powodu nosi tytuł Za grosz talentu, więc po prostu bawcie się, nie? Bawcie się, działajcie. Niech to będzie wasza przyjemność. Ale fajne, w ogóle nie przypuszczałam, że mi to sprawi, wiecie, tyle radości. I takiej zabawy na luzaku w ogóle. No to mega. Ale może gdzieś coś jeszcze tej czerni dodam. I takie, tak brakuje czegoś, jakiegoś takiego intensywności jakiejś mi tu na tej kartce. Tutaj mam to czarne, super. Dodam. Bo to mówię, te pastele są takie, no pastelowe, tak, siłą rzeczy. Jak mówimy, nawet kolory pastelowe, jak mówimy na ubraniach czy inne, no to właśnie w ten sposób je postrzegamy. W związku z tym <laughs> nie chcę tutaj pomieszać sobie za dużo. No ale to, słuchajcie, pierwszy raz malowałam luźną ręką, więc jakby też jest to dla mnie fajna przygoda, coś nowego. I teraz zastanawiam się co, czy brać farbę akrylową, jak był mój pierwotny plan, czy teraz widzę, że świetnie sobie te kredki akwarelowe radzą w tym, to może po prostu użyję, też mam białą kredkę akwarelową i po prostu zrobię tutaj, zobaczę jak sobie poradzi. Nie radzi sobie. Biała kredka akwarelowa sobie nie radzi. Ale jak już wiecie z poprzednich odcinków, u mnie tego wszystkiego jest dużo.
I mam akrylowy flamaster, więc pomyślałam sobie, że może te kropki zrobię akrylem. Białe kropki. Akrylowe flamastry wymagają, żeby trochę tą farbę. O, coś zaczyna być widoczne, coś tu się zaczyna dziać. O, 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 super. Dokładnie tak. Wiecie, że ja lubię kropki z kolei, tak? Takie dodatki. Więc na tej kartce nie jest nudno, coś się ciągle dzieje. Mamy ciężar optyczny po lewej stronie na razie tej kartki, więc trzeba go będzie troszkę może jakoś wyrównać. Jeszcze nie wiem jak, zobaczę zaraz. No tak myślałam, że dzisiaj będę cięła te odcinki, bo musi tutaj coś może wyschnąć inaczej, ale wygląda na to, że wszystko to jest jeden film. Będziecie świadkami absolutnie od początku do końca, bez cięcia. Choć nie mówię <laughs> jeszcze hop, bo wiecie, że doskonale, że robiąc wasze prace plastyczne, jakieś artystyczne dzieła, że to tak naprawdę nigdy nic nie wiadomo. Ale cieszę się dzisiaj, bo te kredki pastelowe kupiłam, nie wiem, w grudniu w ubiegłym roku w Lidlu. Ja bardzo rzadko, mamy daleko dosyć do Lidla, nie mamy samochodu, więc po prostu w Lidlu jestem dosyć rzadko, jak mam jakąś po prostu okazję. No i tu nagle się okazało, że taka dostawa w sklepie, więc kupiłam, bo lubię, wiecie, próbować nowych rzeczy. Stąd też takie zakupy. Nie chcę, żeby one były w równych tutaj rzędach, bo tak się nagle zaczęło robić, więc jeśli, wiecie, nie macie flamastrów akrylowych, pewnie nie macie, no to moim zamiarem było wziąć zwyczajnie białą farbę akrylową i drugą stroną pędzla po prostu namalować kropki, więc wiecie, to jest wszystko kwestia zasobów, tak? Tego, co macie w domu. I po prostu waszej inwencji twórczej, waszej dobrej zabawy tak naprawdę. Także mam nadzieję, że lubicie eksperymentować, kombinować i bawić się dobrze po prostu swoją sztuką. Tak sobie pomyślałam, że teraz coś na tym różowym. Mam też różowy flamaster. O, zobaczymy, co Co z nim? Też zastanawiam się, co kropeczki też. No, kropeczki mogą być. Nie będzie nudno. Zabawa moim zdaniem świetna, odprężająca. Dzisiaj mam dzień po prostu szkoleń, spotkań, wywiadów, więc bardzo dużo pracy. Jest poranek, jak dla mnie dosyć wczesny, więc po prostu wykorzystuję ten czas na nagranie tego odcinka. Tak, jakby ktoś myślał, że <laughs> kiedy ja to nagrywam. Właśnie najczęściej rano, przed pracą, przed moimi jakimiś obowiązkami wstaję i wykorzystuję ten czas troszkę tak na sztukę, na zabawę, na wejście w dobry początek dnia. Tak patrzę sobie, bo wiecie, ja mam trochę tych pieczątek. Kupiłam sobie ostatnio też troszkę tuszów. I teraz tak, mam taki właśnie różowy, bo nie chciałabym, żeby dodawać zbyt dużo nowych kolorów tutaj. Ale tak patrzę, że mam jeszcze srebrny i zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj po prostu jeszcze dodatkowo takiego super srebrnego motyla. O jest, już myślałam, że gdzieś mi mój super ulubiony motyl zniknął. Mam takiego motylka. Mam jeszcze napisy i tak się zastanawiam, czy jakiś napis tutaj może włożyć. Wings of Love. No, może to wyglądać fajnie. Zobaczę. Nie mam pojęcia, jak mi to podpasuje tutaj kolorystycznie. I teraz pytanie, czy zrobić srebrny? A może zrobię srebrny rzeczywiście ten motyl. Kto oglądał moje wcześniejsze odcinki, wie, że ja kocham motyle. Ten motyl kupiony w sklepie z używaną odzieżą, na zabawkach. Słabo widoczny, ale generalnie wiecie, ale na filmie, na podglądzie widzę, że widać tego motyla, więc właśnie o to chodzi, że to nie ma być taki motyl, który się mocno jakoś rzuca w oczy, tylko po prostu taki ślad motylkowy, nie? Taki duszek motylkowy, można by było powiedzieć. Dwa motyle. No to może dam trzeciego, bo są one naprawdę fajnie, słabiutko widoczne. Ten może będzie w tą stronę leciał od tego kwiatka. Także Super. Czyli motyl mamy. No i tak sobie myślę, że skoro już są motylki, to możemy dodać delikatny napis skrzydła miłości, tak? To z kolei nie pamiętam, gdzie kupiłam. Całkiem możliwe, że na Amazonie w ferworze zakupów zrobiłam taki zakup. W szale zakupów. <laughs> Okej, słuchajcie. Jest delikatny napis. Nie chodziło mi o to, żeby to było mocno widoczne, tylko teraz właśnie się zastanawiam, czy skoro nie jest to takie mocno widoczne, czy delikatnie tutaj tym ołówkiem, albo może którąś kredką nie pokazać jednak tego napisu. Zobaczmy w podglądzie. O, nie widzę. No nic, wiecie co? Nie będę tego tutaj kombinować. Kto będzie chciał, to będzie wiedział, że jest tutaj napis. Bardzo mi się dzisiejsza praca podobała. Zobaczcie, zajęła około 20 minut z moim gadaniem. Także jak widzicie, nie potrzeba bardzo dużo czasu, żeby zrobić coś fajnego i cudownie zacząć dzień. W związku z tym życzę Wam udanego, cudownego dnia. Jeśli oglądacie to po południu, wieczorem, to życzę Wam cudowności w ogóle w Waszym życiu, znajdowania czas na kreatywność. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.